Hejka, nagrywamy drugą część. Tyle już mamy. Tutaj już zaczęłam budować. No i takie dwa kawałeczki mamy. Tutaj już zrobiłam jedną ścianę. E, chwila przerwy i tutaj, jak widzicie, znowu zaczęłam budować. No, strasznie długo się z tym jednym kawałkiem męczyłam. Nie wiem, jak można tyle zrobić, ale to już mam dwie ścianki. Teraz zaczynamy sobie trzecią saszetkę. Tutaj mój mały pomocniczek. Tutaj mój mały pomocnik słodki. Otwieramy już trzecią saszetę, torebkę. I tu w ogóle dostałam dwie mniejsze saszetki, także szok. Tu już mam kwiatki i teraz efekt końcowy. No i oto jest efekt końcowy. Ocencie w komentarzu. Mi się osobiście mega podoba. E, totalnie mój vibe. Jakby mega ładne. I to po prostu jest genialne. No i ta płyta jeszcze ruszająca się. Bye!